W tym roku Legionowski Festiwal Muzyki Kameralnej i Organowej doczekał się poważnego jubileuszu. Jego rozpoczęta w niedzielę 10. edycja poczęstowała melomanów wyborną mieszanką młodości i doświadczenia.
Jest to koncert wyjątkowy, gdyż weźmie w nim udział jeden z najwybitniejszych polskich skrzypków, Konstanty Andrzej Kulka. Jest to tym ciekawsze, że właśnie 10 lat temu ten sam artysta otwierał pierwszy Legionowski Festiwal Muzyki Kameralnej i Organowej.
Jest mi niezwykle miło z tego powodu. To jest bardzo zacna inicjatywa, żeby właśnie troszkę ludziom dać do posłuchania muzyki, której może tak często nie słuchają, ale która jest niezwykle piękna i w ogóle dochodzi do serca, do duszy człowieka.
Muzycznym partnerem wybitnego skrzypka był młody legionowski organista Michał Jung. O tym, że w pełni na to wyróżnienie zasłużył, niech świadczy fakt zaproszenia go na cenione mistrzowskie studia do Mediolanu.
Jest bardzo wielki zaszczyt grać z profesorem koncert otwarcia jubileuszowego festiwalu, także czuję się doceniony. Jest bardzo miło grać z takim profesjonalistą.
Jak przystało na festiwalowe święto, dobór repertuaru organista głęboko przemyślał.
Starałem się, żeby każda epoka miała jakby swoją reprezentację. Rozpocznie się Bachem, jednym z trudniejszych i piękniejszych utworów organowych Jana Sebastiana. Później Preludium i Fuga Feliksa Mendelssohna i zakończy ten repertuar organowy symfoniczna muzyka francuska, która myślę jest takim dopełnieniem całej tej spuścizny organowej.
Stało się już tradycją, że oprócz utworów solowych odwiedzający Legionowo artyści grają też razem. Biorąc pod uwagę jubileusz imprezy, koncert skrzypcowy Jana Sebastiana Bacha był świetnym wyborem. Nieznającym się wcześniej muzykom pozostało tylko wykonać go tak, jakby znali się od lat.
Wszystko jest bardzo ważne, także wzajemne słuchanie się, wzajemna relacja dźwiękowa, prawda, dynamika grania.
Po iluś tam razach grania wspólnie człowiek nabiera pewnej rutyny, czuje tą drugą osobę. Natomiast jeżeli nie ma tego doświadczenia, <laughs> można liczyć tylko na profesjonalizm obu stron. <laughs> Więc mam nadzieję, że wszystko uda się pięknie wykonać dzisiaj.
Sądząc po owacjach zgromadzonych w świątyni melomanów, chyba się udało.
Na deser Konstanty Andrzej Kulka jeszcze raz potwierdził, że skrzypce to doskonały instrument solowy. Stojąc frontem do słuchaczy wykonał m.in. Kaprys D-dur Karola Lipińskiego. Legionowscy melomani musieliby być wyjątkowo kapryśni, aby takiej gratki nie docenić. I docenili owacją na stojąco. Prowadzenia tegorocznych koncertów w Kościele Świętego Ducha znów podjął się niezastąpiony Wojciech Włodarczyk. Gwarantuje to publiczności okraszenie ich przystępnym i ciekawym preludium teoretycznym. Nic tylko przychodzić i słuchać.